Siemano ziomale! W dzisiejszym odcinku będzie nieco bardziej cringe'owo niż zazwyczaj, ponieważ będziemy oglądać moje najgorsze nagrane kiedykolwiek TikToki. Będą to filmiki z jakimiś błędami, pomyłkami albo przypałami, albo po prostu takie, które są bardzo cringe'owe i żenujące i nieśmieszne i prymitywne. Czyli głównie takie z początków mojego tiktokowania, no bo wtedy najgorzej mi wychodziło nagrywanie. <laughs> Zanim zaczniemy, to jeszcze koniecznie kliknijcie tutaj w ten odnośnik, albo tutaj, ale chyba raczej tutaj i on przeniesie Was taką fajną aplikację Instagram na moje konto, ponieważ tam gromadzą się wszystkie ziomale i wszystkie zajebiste osoby. Dobra, let's go!
Dobra, niech los w takim razie zdecyduje, co będę robić przez jutrzejszy dzień. Ej, nauka wyszła! <laughs> Tak nie miało być! Dobra, uznajmy tamto losowanie za nieważne, niech los zdecyduje po raz kolejny o tym, co będę jutro robić. O, znowu będzie impreza jutro. Jak to się stało?
Znam ten filmik już na pamięć. Z nim jest ciekawa historia, to w ogóle był mój pierwszy viral do prawie miliona. Zobaczcie, ile to ma polubień. I ja to po prostu sobie wrzuciłam na TikToka, a nagrałam to na Snapie 2 miesiące wcześniej, po prostu tak dla siebie i dla znajomych. <laughs> For fun. I tutaj była właśnie, tu był ciekawy zabieg, ponieważ ten pendrive, który tutaj się kręci w kółko, zawsze mam pokazywać dół, prawda, bo chodzi o grawitację. A jakimś cudem, znaczy nie jakimś, tylko przez zgiętą kartkę nierówną, on się zatrzymał na górze, czyli na nauce. To właśnie było śmieszne w tym filmiku i dlatego go wrzuciłam. Ludzie mi tutaj z kolei w komentarzach pisali, że mam głos jak Miss Aga. Ja nawet nie wiedziałam wtedy, kto to jest. Ja się w ogóle tutaj przejęzyczałam, słyszeliście mój głos tutaj na tym nagraniu, to widać było, że to było totalny brak doświadczenia. No, wyszło jakieś, co będę robić przez jutrzejszy dzień?
Aha.
Wow. Oczywiście musiałam dać brzoskwinkę, żeby nie było. No ale tak jest. Tak jest. <laughs> Oczywiście barka w tle. A wiecie dlaczego? Była wtedy kwarantanna, bo był koronawirus i po prostu ja wtedy byłam nastolatką i tak sobie dosyć często gdzieś wychodziłam z jakimiś ludźmi na jakieś imprezy, co nie? I <laughs> jak była kwarantanna, to przestałam i właśnie ten filmik odzwierciedla to. Spokojnie, teraz już tak w ogóle nie robię, bo wyrosłam z tego. Można wręcz powiedzieć, że się zestarzałam i kładę się o 23, nawet 22 czasem i inne takie. <laughs> Kiedyś TikTok miał taki vibe, taki bardziej prymitywny, że się właśnie tymi filtrami ludzie bawili. Teraz te filmiki są bardziej takie jakościowe, rzeczywiście ludzie nagrywają poza TikTokiem, a wrzucają na TikToka to osobno, a kiedyś to się na TikToku nagrywało. Albo po prostu początkujący tak robili, czyli ja. <laughs> Jeżeli powtórzysz każdy mój ruch, to daję ci 200 zł, dobra?
No dawaj, dawaj.
Podejmujesz się?
Dawaj.
Okej.
Grałam!
Tu chodziło, wiecie, o to o. <laughs> Znowu zobaczcie, w jakiej to jest jakości nagrane, dźwięk totalnie, w ogóle jak ja mówię, jakby przeszkadza ruch, to jest weź 200 zł, dobra? W ogóle nie da się zrozumieć, naprawdę. Czasem mi się wydaje, że nie robię progresu, ale jak oglądam siebie sprzed 4 lat, to jednak ten progres trochę widzę. <laughs> Przynajmniej w tym, że umiem mówić. Kiedyś właśnie był modny ten taki filtr powiększający twarz na TikToku. I kiedyś to śmieszyło, co nie? Jakoś teraz to się wydaje takie cringe'owe. Już nic nie smakuje tak samo.
No dobra, skoro zaprosiłem cię do kina, to na co chcesz iść?
O, może chodźmy na to.
No, w sumie spoko. To ja idę do kasy i zaraz wrócę.
Dobra.
To co, idziemy?
Mhm.
A ty ile masz swojego biletu?
Myślałam, że kupisz dwa.
Myślałem, że będziesz miała pieniądze.
No, nie wzięłam aż tyle, żeby na bilet było.
No dobra, bo wiesz co, właśnie się seans zaczyna, to następnym razem się zgadamy. Pa, pa.
Okej.
To było inspirowane historią mojej koleżanki, która niby właśnie wyszła z jakimś chłopakiem, jakby oczekiwała, że on za nią zapłaci, a on tego nie zrobił, po prostu sobie poszedł sam. I ja nagrałam to z moim ówczesnym wtedy chłopakiem, tylko że znowu jest to nagrane w totalnie złej jakości. Zobaczcie tego green screena. Znowu jest to nagrywane na Snapie chyba. Nie, to akurat chyba było na TikToku nagrywane. <laughs> Ale aktorstwo, poziom trudne sprawy, masakra.
Fuck you! No! You bitch! You bitch! Fuck! Fuck you! Fuck! No! Fuck you! You bitch! Bitch!
Nie mogę. Generalnie tak się dzieje, każda dziewczyna zrozumie taką sytuację i się z tego zaśmieje, ale jest to nagrane w tak cholernie cringe'owej formie. Kolejny film z tej serii.
Powiedział mi...
Słoneczko moje kochane, najukochańsze, najdroższe na świecie, idę na zakupy.
Powiedziałam mu: Dziubdziusiu mój najdroższy, najukochańszy, weź mi jakąś paletkę po drodze. Po godzinie wrócił.
Misiaczku mój najdroższy, kupiłem ci, ale były tylko czerwono-czarne.
Powiedział mi...
Ała.
Słoneczko moje kochane, najukochańsze, najdroższe.
Ała. W sensie, no styl, no żart może trochę nawet zabawny, ale forma nagrania... Nie wiem, co ja miałam w głowie.
Dobrze, a teraz wyobraź sobie, że po twojej lewej stronie stoi przeciwnik. Kopnij go.
O, nie to lewo!
Co nie? Czujecie to? Czujecie to? W sensie nie kopnięcie w jaja, tylko cringe, który się wydobywa stąd. <laughs>
Jedyne osoby, jakie na ciebie lecą. Numer 1. Deszcz. Numer 2. Owady. Numer 3. Dym z papierosów.
Tutaj ludzie się znowu bardzo do mnie pruli, bo się poczuli urażeni, a jeszcze pruli się do tego, że powiedziałam osoby, a to nie są osoby, ale to tak naprawdę nie mogłam nic innego powiedzieć, bo rzeczy też nie, prawda? A dałam takie coś, co nie, że w cudzysłowie osoby, no ale ludzie tego nie zrozumieli i się do mnie przypruli.
Stop! Nie scrolluj dalej. Jeśli masz przyjaciółkę, którą kochasz, której ufasz, która zawsze przy tobie jest, nie pomijaj tego. Wyślij jej ten filmik i podziękuj za to, że po prostu z tobą jest. Kochana przyjaciółko, chcę ci powiedzieć, że...
Ty stara kurwo, zmarnowałaś mi 20 lat życia.
Stop.
Trochę chamskie, ale też trochę zabawne, ale znowu cringe'owe, no bo patrzcie w ogóle, jakie miałam włosy, strasznie cieniutkie, bo ja wtedy rozjaśniłam je domowymi różnymi sposobami, rozjaśniaczami z drogerii i no nie wyszło to najlepiej. Potem mi się w ogóle te włosy wykruszyły.
Hey! What?
<laughs> Ach, te filtry na TikToku.
Nie, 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 przewiń dalej, nie zostawaj tutaj. Zaraz pojawi się tutaj coś strasznego i okropnego, nie możesz tego widzieć, bo bardzo się przestraszysz. Przewiń dalej, zaufaj mi, nie zostawaj tutaj do końca. A, sorry, telefon mi spadł. Chciałeś, to masz.
Bez przesady. A wiecie, o co chodziło z tym czarnym ekranem? Że na TikToku czarny ekran oznacza, że się siebie widzi wtedy, wiecie, w czarnym ekranie i to chodzi, że niby siebie miałeś zobaczyć i to niby miało być okropne, ale potem było, sorry, telefon mi spadł i chodziło o diamenty w lawie. No, nie czuję jakoś tego.
A, no. Wiesz, co to znaczy cringe'owy?
A skąd ja mogę wiedzieć, skoro jestem bumerangiem?
Boomerem!
To było ustawiane.
Uwaga, test dla chłopaków. Jeżeli będziesz znać odpowiedzi na 3 pytania, które się tutaj zaraz pojawią, to twoja dziewczyna lub twoja przyszła dziewczyna mogą być z ciebie dumne. Pisz w komentarzu odpowiedzi, a ja ci przypnę serduszko, jeżeli ta odpowiedź będzie poprawna. Numer 1. Do czego służy pomada? Numer 2. Czym różni się hybryda od żeli? I numer 3. Co to jest Beauty Blender?
Tutaj już widać trochę lepszy progres. Już widzicie, w lepszej jakości nagrywam, bez filtra na snapie i trochę wyraźniej mówię. Trochę, bo to jeszcze nie jest dobry poziom. <laughs> A swoją drogą, Możecie spróbować odpowiedzieć na te trzy pytania, niezależnie od tego, czy jesteście dziewczyną, która się na przykład już maluje, czy jeszcze nie, czy chłopakiem, który totalnie się nie zna na kosmetykach, a może chłopakiem, który się trochę zna, albo w przyszłości się będzie malować, nieważne. Spróbujcie odpowiedzieć na te trzy pytania. Jak ktoś dobrze odpowie, to przypnę mu serduszko.
Założę się, że to będzie w DC. Patrzcie, robię takie coś i będzie miało to 1000 lajków.
Nie, Boże! Ten dźwięk był kiedyś modny, co nie? Założę się, że to będzie w DC. Patrzcie, robię takie coś i to będzie miało 1000 lajków. <laughs> Ma więcej niż 1000. Okej, czyli to by było na tyle, ziomale. Umówmy się, że na 5000 łapek w górę zrobimy kolejną część najgorszych TikToków nagranych przeze mnie. Dlatego zostawcie łapkę w górę. Jak nie subskrybujcie, to zasubskrybujcie. <laughs> Trzymajcie się, ziomale, i widzimy się w kolejnym odcinku.